Witam bardzo serdecznie, Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj czytanie z kart Lenormand, ogólne. Dobrze, moi drodzy, bardzo serdecznie wszystkich oglądających, subskrybujących ten kanał pozdrawiam. No i oczywiście zareklamuję się. Sunlight Tarot jest mój drugi bazowy kanał, a w zasadzie pierwszy bazowy kanał. Serdecznie zapraszam na karty dnia codzienne, na horoskopy tygodniowe, miesięczne i wiele tam w playliście jest ciekawych tematów z cyklu Wybierz kartę, wybierz kamień. Także Sunlight Tarot, mój pierwszy bazowy kanał. Dobrze, i teraz zaczynamy czytanie ogólne karty Lenormand, co mają do przekazania. Tutaj, moi drodzy, na spodzie czytania mamy parę spraw, a mianowicie ostatnie 5 kart, które mówi nam o ogólnej sytuacji w tym rozkładzie. Jest pokazana młoda osoba, być może dziecko, które jest bardzo, bardzo w komfortowej jakiejś sytuacji życiowej, radosnej. To może być wasze dziecko, moi drodzy, ale też osoba młodsza, która jest z wami zaangażowana w tej chwili różnymi sprawami, tak? To może być ktoś, kto jest wam bardzo bliski, niekoniecznie też wasze dziecko, ale przede wszystkim. Czasem tak się zdarza, że mamy do czynienia z jakimiś kuzynami z rodziny, to też może być ta osoba brana pod uwagę. Jest oczywiście karta Słońca, dużej radości przy tej młodej osobie, dobrych wiadomości, szczególnie takich radosnych, pozytywnych informacji, ale też, moi drodzy, jest tutaj sprawa, która mówi nam o fałszywości. Szczególnie fałszywość może tutaj być, moi drodzy, koło wiadomości, która szykuje się dla nas. I też oczywiście jest tutaj związane z tym wszystkim Nie wiem dokładnie jeszcze, ale tutaj jest jakieś wyjście, publiczna sprawa. Tutaj może być jakieś zaproszenie, spotkanie gdzieś na zewnątrz, które będzie miało powiązanie z tą młodą osobą i z tą wiadomością, listem, w tych czasach SMS-em. Także zobaczmy dalej, jak to wszystko się rozwinie. Na razie to jest taki groch z kapustą, wszystko naraz w tym czytaniu, ale moi drodzy, tak jak to w życiu, mamy pierwszą kartę, kartę drzewa. Jest tutaj jakaś dobra informacja o zdrowiu dla tej osoby, która to ogląda. Być może polepszenie zdrowia, być może polepszenie też sytuacji w najbliższej rodzinie. Jest karta zwycięstwa koło tego i dobrych wiadomości. Być może przezwyciężyliście, moi drodzy, jakieś problemy zdrowotne, które są już rozwiązane. Być może idzie też informacja od mężczyzny, może to być SMS, mail, z jakimiś drobnymi problemami. To będą takie pomówienia, być może jakieś plotki. Też tu może być nieporozumienie w tym liście, w tej informacji zawarte, albo też drobne problemy zdrowotne, albo to i to. Także tutaj z jednej strony dla Was polepszenie, ale dla kogoś pogorszenie zdrowia i to może być wiadomość o mężczyźnie, bądź od mężczyzny również o mężczyźnie. Także ktoś może skarżyć się na przykład na konflikty u siebie albo też na swoje słabsze zdrowie. Tutaj, moi drodzy, to nie jest ktoś bliski, to jest ktoś z daleka, właśnie chciałam powiedzieć. Te wiadomości o tym mężczyźnie to są wiadomości z daleka. Szykuje się tutaj jakaś podróż, moi drodzy, jakaś sprawa ważna, związana z powrotem gdzieś do domu rodzinnego. Możliwe też, że gdzieś szykujecie się do kogoś w gości, do kogoś, kogo dobrze znacie. Jest to zaproszenie, tak? Zaproszenie na wyjazd. Również mogą być z tego tytułu jakieś drobne nieporozumienia w sprawie tych powrotów, powiedzmy sobie. Mogą być drobne nieporozumienia, drobne sprzeczki, ale to się wszystko wyjaśni w najbliższym czasie. Również uważajcie, moi kochani, tutaj jest taka większa uwaga, skupienie na takie umowy, które będziecie podpisywać, jakieś sprawy związane z dokumentami. Bo tu może być oczywiście troszkę niejasności, fałszu i może być problem właśnie, trzeba będzie się zastanowić, co robić dalej. Także ostrożnie przy nowych umowach, przy nowych transakcjach, jeśli będziecie coś kupować czy sprzedawać w najbliższym czasie, czy też coś zamawiać, no nie wiem, przez internet. Trzeba się zastanowić, bo tutaj jest dużo takich pułapek, że tak powiem. I później nie wszyscy są szczerzy, nie wszyscy są lojalni, pamiętajcie, jest dużo oszustwa. I tu może być taki problem, trzeba się zastanowić, ale wydaje mi się, że dobrą decyzję podejmiecie, bo jest tutaj szansa na załatwienie tej sprawy, zakończenie tej sprawy, tego kupna czy tej umowy. Dla każdego to będzie co innego. Ogólnie tak mówię, bo ogólne bardzo jest czytanie i to będzie załatwione pomyślnie. Także tutaj sobie poradzicie z tym wszystkim, ale są zagrożenia oszustwa, jakiejś kradzieży nawet bym powiedziała, fałszu. Także trzeba uważać. No dobrze, tutaj dużo wiadomości, ale sobie domówimy oczywiście kartę drzewa, kartę kosy, gwiazd i tej księgi otwartej. Także zaczniemy od lewego, prawego rogu. Karta drzewa, moi drodzy, <clears throat> idą zmiany różnego rodzaju właśnie w umowach, ja bym powiedziała. W umowach. Trzeba uważać na straty. Tutaj tak nam się to wyjaśnia, że mamy w życiu rodzinnym głównie, bo drzewo też jest symbolem życia rodzinnego, ale także i lepszego zdrowia. Tutaj w życiu rodzinnym idą zmiany, uważajmy na to, co w rodzinie, co w domu załatwiamy, aby nie było za dużych strat, tak? Bo tu szykują się nowe jakieś umowy, jakieś kupna prezentów, czegoś takiego, co będzie się wiązało z finansami. Także może być dobra niespodzianka, może być udany zakup, udana umowa, ale ostrożnie. No dobrze, zobaczmy tutaj wiadomości, zagrożenie od mężczyzny bądź dla mężczyzny, co tu nam się pokazało właśnie w prawym rogu. Jakie tutaj zagrożenia idą? Zagrożenia z dużą instytucją będzie miał jakiś przyjaciel, Nasz, bo tutaj jest karta przyjaźni i może w końcu, po jakimś czasie uda się naszemu przyjacielowi, który ma duże problemy, uda się przezwyciężyć te problemy. Ale też możliwe, że ten właśnie nasz przyjaciel, który ma te problemy, mogą okazać się chorobą, tak? To mogą być również sprzeczki, ale też może się okazać, że tutaj on jest na coś chory i będzie takie powiadomienie. No tak właśnie wychodzi. Zobaczmy sobie, moi drodzy, tą umowę jeszcze tutaj, tą księgę. Wyjaśnimy sobie, czego może dotyczyć. No tutaj się pokazała, moi kochani, właśnie dobra energia tej młodej osoby, która będzie bardzo zaangażowana w jakąś nową umowę, w jakieś wyjaśnienie naszych spraw. Czyli to zagrożenie odejdzie, bo całkowity jest tutaj komfort, taka sprawa radosna. I tak jak gdyby jest koło tego dziecka, koło tej młodej osoby bardzo duże wsparcie. Czyli ta młoda osoba może otrzymać jakiś korzystny kontrakt, korzystną umowę. Tu jest korzystne wyjaśnienie spraw, czyli bardzo pozytywnie tutaj nam wyszło. I oczywiście ten prawy dolny róg, który chciałabym wyjaśnić. Karta gwiazdy, dużego duchowieństwa, dużej ochrony z góry, ale też i myślę, że przełamanie w problemach, problemy sercowe możliwe, które były. Przyjdzie być może rozwiązanie. Możliwe, że te problemy ostatnie, które mieliśmy, może być tak, że będą rozwiązane poprzez lojalność tego człowieka. Może ten człowiek rozwiąże te problemy związane z nami bezpośrednio. Może przeprosi, może gdzieś zaprosić ten mężczyzna, albo też będzie wyjaśniał swoje jakieś zachowanie. Także ciekawie. No i oczywiście jeszcze tutaj nieporozumienia, które pokazały się takie mniejsze, drobniejsze te nieporozumienia przy tym wyjeździe. Moi drodzy, przy wyjeździe. Czy te nieporozumienia zostaną wyjaśnione? Raczej tak, bo jest kotwica, znak sukcesu. Oczywiście tak, bo są tutaj małe radości, większe, mniejsze projekty i plany, moi drodzy, finansowe związane z domem. Także wiele spraw Ujrzy światło dzienne, lepsze czasy przychodzą i to już wkrótce, bo tutaj są rozwiązania właśnie tych problemów. Przyjdą jakieś radości, dobre wiadomości od mężczyzny, który ma jakieś projekty ciekawe finansowe. Może do waszego domu właśnie przyjdzie i powie, że no tutaj się coś udało na przykład sprzedać, kupić, załatwić. Także poprawa finansowa również. No, moi drodzy, dużo się wyjaśnia w takich czytaniach ogólnych. Oczywiście ja powtarzam, że naprawdę to jest bardzo ogólne czytanie. Może rezonować do 3 miesięcy, może rezonować, moi drodzy, nawet dłużej, jest przesunięcie czasu w kartach. Także daję na to, dajcie sobie tutaj czas oczywiście, moi drodzy, na te sprawy, które mają przyjść, ale na pewno pojawią się, tak? Także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, moi drodzy, ciepło. Jesienne dni przychodzą i jest coraz chłodniej. Także pozdrawiam bardzo serdecznie i dbajcie o siebie, moi drodzy. Ubierajcie się ciepło. Pozdrawiam raz jeszcze, do usłyszenia.